Nieskończoność. Pojęcie matematyczne i filozoficzne mające oddać ideę nieosiągalności, nieograniczoności i tym podobnych. Definiowane na różne sposoby. Pojęcie nieskończoności pojawiło się w matematyce na bardzo wczesnym etapie jej rozwoju. Na przykład już Euklides dowiódł, że liczby pierwsze dwa, trzy, pięć, siedem tworzą zbiór nieskończony. Encyklopedia P W N. Generalnie gatunek battle shonenów w anime i mangach jest raczej tym, który nie wymaga od nas zbytniego tak jakby ruszania głową i zastanawiania się nad tym. I absolutnie nie jest w tym nic złego. Ma być to po prostu zwykła, prosta rozrywka. Akcja ma być dobra, walki epickie, a fabuła na tyle ciekawa, by utrzymała czytelnika bądź widza przy tytule. I tutaj na scenę wchodzi Jujutsu Kaisen. Całe na biało, w którym czasami ma się wrażenie, że żeby zrozumieć pewne motywy, które tam występują, należy ukończyć studia podyplomowe i to z wysokim wyróżnieniem. Dzisiaj sobie właśnie poruszymy jeden z takich motywów w J J K, a przy okazji przyjrzymy się historii, która towarzyszyła powstawaniu mu, z której możemy wyciągnąć prostą lekcję, że czasami, gdy czegoś nie wiemy, warto się zapytać kogoś mądrzejszego, kto się zna na tym bardziej od nas, aniżeli się później zbłaźnić niewiedzą. Lecimy! Temat tego odcinka miałem już okazję przybliżyć podczas swojej prelekcji na Coperniconie o motywach matematycznych w Jujutsu Kaisen. Niemniej jednak jest on na tyle ciekawy, że warto się pochylić nad nim jeszcze raz i stworzyć dla niego osobny materiał. Jeśli chcecie więcej podobnych filmów, takich jak te, to dajcie suba na moim kanale. Jest to dla was mały gest, ale niezwykle dużo dla mnie znaczy i motywuje mnie bardziej do działania. Ale nie przedłużając, przejdźmy już do głównego dania naszego odcinka. Satoru Gojo, mesjasz współczesnych shonenów. Postać, która jest ponad całym Jujutsu Kaisen. Postać, która sprawi, że nawet zatwardziałe samce alfa zakwestionują swoją orientację seksualną.
Jak tam tyły?
Mogłeś być wczoraj delikatniejszy, ale nie narzekam.
Postać posiadająca jedną z najbardziej O P mocy, jaką widziały kiedykolwiek shoneny chyba w całej historii, czyli jujutsu bez kresu. Jujutsu bez kresu to technika dziedziczna klanu Gojo, która przywołuje koncept nieskończoności do rzeczywistości i pozwala użytkownikowi na manipulację i zniekształcanie przestrzeni. Ta technika jest naprawdę bardzo dobrze przemyślana i ma swoje głębokie uzasadnienia u podstaw zasad matematyki, których możemy się uczyć chociażby na rozszerzonej matematyce w liceum, technikum, bądź ewentualnie na analizie matematycznej na studiach. Jest to jeden z pierwszych takich motywów, który później staje się brandem całego Jujutsu Kaisen, czyli bardzo skomplikowane techniki uzasadnione w naukowych motywach, które można później w bardzo prosty i przystępny sposób podać czytelnikowi bądź widzowi na tacy, mówiąc: hej, to działa tak i tak, ale tak naprawdę jeśli się w to zgłębisz, to jest to bardziej skomplikowane. Kiedy pierwszy raz się czyta bądź ogląda Jujutsu Kaisen, to ma się wrażenie, że autor jest naprawdę kreatywnym geniuszem, który poskładał te wszystkie pomysły, spiął je do kupy, tak że one mają sens. Niemniej jednak im dłużej brniemy w tą serię, tym bardziej te niektóre techniki stają się odjechane i kompletnie przytłaczające czytelnika. W pewnym momencie dochodzimy do momentu, gdzie technika Hakariego, która jest bardzo skomplikowana i niejasna, w którą żeby w pełni tak zrozumieć, trzeba yy, znać mechanizm działania maszyn Pachislot, można wytłumaczyć zdaniem: jeśli trafi jackpot, to jest nieśmiertelny. No dobra, ale nie odbiegając za bardzo od tematu, dlaczego Gojo jest aż tak bardzo O P? Dlaczego jego technika jest aż tak wyjątkowa i naprawdę kreatywna i świetnie przemyślana? Podstawowym stanem techniki Limitless jest nieskończoność, czyli w takim najprostszym zdaniu można powiedzieć, że jest to moc zatrzymywania. Geniusz jujutsu bez kresu leży w tym, że naprawdę można całą technikę wytłumaczyć czystą matematyką, a dokładniej tym, czym są ciągi zbieżne i rozbieżne. Jeśli jednak nie mieliście żadnej styczności z rozszerzoną matematyką w liceum, to o wiele łatwiej będzie wam ten koncept wytłumaczyć przy pomocy Achillesa oraz żółwia. Smuggler, ale o czym ty teraz pier... No dobra, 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 już to wyjaśniam. Ok, ok, ok. Otóż, żeby dokładnie zrozumieć, o czym mówię, musimy się cofnąć do czasów starożytnych. Dokładniej do czasów starożytnej Grecji, bowiem tam w latach czterysta dziewięćdziesiąt do czterysta trzydzieści przed naszą erą żył pewien filozof zwany jako Zenon z Elei. Był on autorem czterech paradoksów, które miały na celu udowodnienie, że ruch, który postrzegamy, jest tak naprawdę złudzeniem, które nie jest możliwe, żeby występowało w świecie rzeczywistym. Jednym z nich był właśnie paradoks Achillesa oraz żółwia, o którym nomen omen sam Satoru Gojo wspomina podczas jednej z pierwszych walk w Hidden Inventory Arku. Na czym on polega? Wyobraźcie sobie, że pewnego dnia żółw wyzywa legendarnego greckiego wojownika Achillesa na wyścig. Bowiem żółw twierdzi, że pokona on Achillesa na dowolnym dystansie pod warunkiem, że ten da mu zacząć z przewagą na starcie. Wojownik się zgadza i tak oto dochodzi do legendarnego wyścigu pomiędzy tą dwójką. Powszechną wtedy wiedzą było to, że Achilles potrafił biegać dwa razy szybciej od żółwia, więc pozwolił mu zacząć od połowy trasy. W ten oto sposób wiekopomny wyścig się rozpoczął. Gdy Achilles dobiegł do połowy dystansu, żółw przemieścił się do trzech czwartych. Gdy Achilles dotarł do trzech czwartych, żółw był już w siedmiu ósmych dystansu. Jak Achilles dotrze do siedmiu ósmych, to żółw znów ucieknie mu tym razem o jedną szesnastą dystansu i tak w kółko. Wniosek nasuwa się taki, że Achilles nigdy nie dogoni żółwia, pomimo bycia dwukrotnie szybszym, gdyż zawsze będzie ich dzieliła zmniejszająca się odległość. Co bardziej spostrzegawczy jednak zauważą, że no ale hej, przecież jeśli do tej sytuacji podstawimy jednostki prędkości i policzymy to przekształcając wzór na prędkość, to wyjdzie nam, że żółw i Achilles spotkają się po tym samym czasie na mecie wyścigu. Więc o co tu tak naprawdę chodzi? Widzicie, w matematyce występuje coś takiego jak wcześniej wspomniane ciągi zbieżne. Weźmy na przykład ciąg, który w naszym paradoksie będzie reprezentował, o jaką część trasy żółw z każdym krokiem się przemieszczał. Zaczynamy od jednej drugiej, później jednej czwartej, jednej ósmej, jednej szesnastej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej w nieskończoność. Wyrazy tego ciągu, żeby lepiej nam zobrazować to, jak żółw się poruszał, możemy zapisać w szeregu matematycznym jeden przez dwa do potęgi n. Szereg to taka konstrukcja matematyczna, która pozwala nam na o wiele prostsze zapisanie dodawania przeliczalnej liczby składników. Na górze mamy ilość wyrazów sumowanych, w tym przypadku idziemy z nimi aż do nieskończoności, a na dole od jakiej liczby n zaczynamy sumować poszczególne elementy szeregu. No i jeśli zaczniemy sobie sumować po kolei te wyrazy, to zobaczymy, że one coraz bardziej, coraz bliżej zbliżają się do jedynki, ale nigdy jedynki nie osiągną. Zawsze będzie im trochę brakowało. W pewnym momencie ta różnica stanie się na tyle nieznacząca, że praktycznie nie będzie w ogóle jej widać ludzkim okiem. Mimo wszystko ta różnica cały czas będzie istniała, ale wtedy mówimy, że taki szereg jest zbieżny do wartości jeden. I dokładnie tak samo działa technika Gojo. To nie jest tak, że jeśli wymierzymy pięść w stronę jego twarzy, to ona się magicznie zatrzyma, tylko ona w pewnym momencie będzie na tyle wolno się przemieszczać, że to będzie wyglądało tak, jak ona się zatrzymała. No i wszystko już było praktycznie idealnie. Mamy O P umiejętność świetnie osadzoną w świecie rzeczywistym, która ma sens z naszym realnym światem. No ale do czasu. Do czasu, kiedy przyszedł pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy, pogromca uśmiechów dzieci. A tym panem Marudą był nikt inny jak autor tej mangi, czyli Gege Akutami. Jeśli czytaliście bądź oglądaliście Jujutsu Kaisen, to wiecie, że sama moc zatrzymywania to nie jest jedyne, co technika bezkresu ma do zaoferowania. Satoru Gojo bowiem może jeszcze przyciągać, używając błękitu, czyli wzmacniając swoją pierwotną technikę, oraz stosować odwrotną do tego technikę, czyli czerwień, czyli moc odpychiwania. Odpychania, nie odpychywania. Naucz się mówić. No i tutaj trzeba to przyciąganie jakoś matematycznie wytłumaczyć. No i pojawia się problem. W trakcie jednej z pierwszych walk Hidden Inventory Arku Gojo tłumaczy jednemu z przeciwników swoją technikę, dokładniej to, jak działa błękit oraz czerwień. No i pada tam zdanie, obok którego każdy, kto choć trochę chociażby uważał na matematyce w liceum, nie może przejść obojętnie. Moja technika to taki zbieżny szereg nieskończony. Wszystko zwalnia, gdy tylko się do mnie zbliży. Wzmacniając to, osiągam bezkres. Taką ujemną liczbę naturalną. Powstaje potencjalny twór typu minus jeden jabłka. Tak dochodzi do reakcji wciągającej, której sam niedawno byłeś świadkiem. Nasz główny zainteresowany, czyli Gege Akutami, później, po tym rozdziale, tłumaczy się z tego tak. Dlaczego użyłem określenia ujemna liczba naturalna zamiast liczba ujemna? Zrobiłem to, żeby niezbyt zrozumiała rzecz taką pozostała, bo później łatwiej się z tego wyplątać. Uznałem po prostu, że wszyscy machną na to ręką. Jeśli mam się jakoś usprawiedliwić, to nikt się nie doliczy ostatecznego wyniku takiego dodawania, choćby liczył całą wieczność. Mam rację, prawda? W związku z tym nie można wykluczyć, że gdzieś w tym działaniu występuje ujemna liczba naturalna, co nie? Na pewno nikt nie zaprzeczy, bo przecież żaden człowiek nie doliczył do końca. A przynajmniej taką wymówkę w kółko sobie powtarzam. I jakby ja nie żartuję, to dosłownie jeden do jeden przeczytałem z wstawki pomiędzy rozdziałami, która była w tomikach Jujutsu Kaisen. Jakby tak tłumaczy się z tego Gege Akutami. Mam tyle problemów z tą wypowiedzią, no ale zacznijmy od pierwszego podstawowego.
Nie istnieje coś takiego jak ujemna liczba naturalna. Kropka. Bo ujemna liczba naturalna to już nie jest liczba naturalna, tylko liczba całkowita, przynajmniej. I najśmieszniejsze jest to, że tego człowiek się uczy w pierwszej liceum, kiedy wchodzi temat działań na zbiorach i w ogóle tym, czym są zbiory w matematyce. No dobra, ale załóżmy na chwilę okulary stworzone z zawieszenia niewiary i przyjmijmy, że w świecie Jujutsu Kaisen istnieje coś takiego jak ujemna liczba naturalna. Ale wtedy czemu szukać wytłumaczeń w istniejących już zasadach matematyki? Jakby im bardziej w to brniemy, tym bardziej to nie ma sensu. Dobra, nieważne, nie, nieważne, whatever. Jeśli uznajemy, że istnieje coś takiego jak ujemna liczba naturalna, to wtedy to wytłumaczenie, które podaje Gege Akutami, kompletnie nie ma sensu. Bo to, co Gege podaje jako tłumaczenie, że nigdy się nie doliczymy do końca tej sumy, to jest właśnie szereg matematyczny, który wcześniej wspomnieliśmy. Właśnie w przypadku paradoksu Zenona z Elei. I teraz uwaga, daję milion złotych osobie, która znajdzie mi naturalne n, które jest większe lub równe jeden, które po wstawieniu w ten wyraz da nam liczbę minus jeden. Spokojnie, nie musicie się starać, szkoda waszych wysiłków, bo ja wam dam odpowiedź. Nie da się. Czyli najpierw Gege przyznał się do tego, że walnął kompletną głupotę, która nie ma sensu ani uzasadnienia, tylko po to, żeby brzmiała mądrze i niezrozumiale, tylko po to, żeby później zrobić fikołek logiczny, mówiąc, że a, i tak nikt tego nie sprawdzi. Co mi szkodzi? No na jego nieszczęście ktoś to niestety sprawdził i się przyczepił. Na jego szczęście też ta osoba pomogła mu wyjść z tego problemu, szukając rozwiązań tego, jak mogła działać technika bezkresu, yy, dokładnie jej moc przeciągania i odpychania bardziej w inżynierii, aniżeli matematyce, co mogliśmy przeczytać na łamach piętnastego tomu Jujutsu Kaisen w trakcie Shibuya Incident Arku w mini-komiksie pomiędzy rozdziałami. Tak więc ostatecznie wszystko trzyma się kupy, technika ma sens, a autorowi upiekło się jego głupota i olewactwo. Ale z tej zabawnej historii można wynieść coś jeszcze, bo nie zrozumcie mnie źle. To nie jest tak, że wymagam teraz od Gege Akutamiego, żeby miał przekrojową wiedzę na temat każdy dosłownie z każdej dziedziny naukowej, bo nie za to mu płacą. Jest on mangaką, rysuje on komiksy tygodniowo i opowiada historię. Ale mimo wszystko, jeśli zabierasz się za jakiś temat, to warto go dokładniej zgłębić, bo właśnie takie olewactwo i takie a nic się przecież nie stanie, czasami może nas doprowadzić do nieciekawych sytuacji, jak ta. I tak samo, jeśli prowadzisz bardzo rozbudowaną historię, to będą się zdarzać niedociągnięcia. I żeby było śmieszniej, to nie jest pierwsza wtopa matematyczna, jaką Gege zaliczył przy tworzeniu Jujutsu Kaisen i takie wtopy będą się pojawiać regularnie, jeśli tworzysz bardzo rozbudowaną historię, którą musisz z tygodnia na tydzień cały czas prowadzić i rozbudowywać. Niemniej jednak cała ta sytuacja pokazuje, że czasami warto jakiś swój pomysł skonsultować z kimś innym, bo może nas poprawić, może nam pomóc w stworzeniu tego pomysłu, może dodać cenne uwagi, które pozwolą nam go rozwinąć. No i chyba najważniejsze.
Czyli, że nie zawsze droga na skróty jest tą opłacalną. Do następnego.
Moments of calm, nothing left to be found. A mirror right in front of me.